Kochani, kochani, ja jestem w Rossie. Wiem, że czekaliście już na jakieś świąteczne dekoracje, żebym Wam pokazała, co tutaj fajnego można znaleźć w sklepach w Stanach, więc dziś zaczynamy od Rossa, więc zobaczcie, co fajnego możemy dostać. Jak Stany to muszą być po prostu dziadki do orzechów i to w każdej formie. Zobaczcie, tu mamy w formie pieska, tutaj mamy w formie takiego Mikołaja DJ-a, tutaj mamy no Mikołaja, tutaj jakąś panią <laughs> na wakacjach. Od groma bardzo ładnych poduszek, chociaż nic nie skradło tak mojego serca, ale ładne są te poduszki. Ciekawe, po ile one są. Zazwyczaj w Rossie one są bardzo tanie. 14,99. Ogromne czarno-złote bombki. Te sanie też bardzo fajne, chociaż ja szukam, słuchajcie, renifera i szukam fajnego, dużego Mikołaja, ale to naprawdę musi być duże. No to jest Nutcracker, proszę bardzo, jaki wielki. Moje serce skradły te taboreciki. Taki jest z Mikołajem i taki jest z ciasteczkiem, z gingerbread. Ale nie wiem, tak się zastanawiam, czy do nas to pasuje do domu. Tutaj mamy jeszcze takie drewniane Mikołaje. Jeden większy, drugi mniejszy. Ja na pewno zabieram ze sobą te trzy bombki, które pójdą do Kaspra na drzewko świąteczne, bo będą mu idealnie pasować. Bardzo fajne rzeczy, jeżeli szukacie miasteczek takich zimowych, świątecznych, to są właśnie w Rossie. Mają bardzo fajną cenę. Zobaczcie, nawet to jest kolekcja z tego roku, więc to nie jest nic przypadkowego tutaj. Mamy też dużo bardzo ładnych bombek. Ja szukam właśnie takich a la vintage bombek, ale czekam jeszcze, co nam HomeGoods pokaże. Tutaj mamy też takie, zobaczcie, i wszystkie. Tu mamy bardzo fajne też do wieszania na choinkę dziadki do orzechów. Ta ciuchcia jest też przepiękna. Bardzo ładna jest ta ciuchcia. Są też bardzo ładne takie ozdoby właśnie z koralików. Zobaczcie, tutaj jakieś takie perełki. Zastanawiam się nad tymi dwoma dziadkami do orzechów i nad tymi dwiema prostymi choinkami, bo one mi się bardzo podobają. One by bardzo fajnie u nas w kuchni wyglądały. Takie właśnie proste w formie. Mamy też i mniejsze sanki. Takie ładne, brązowe ze złotem. Wielkie takie ozdoby, dzwonki. Nie wiem, czy choinkowe, czy na zewnątrz gdzieś. Też dużo skarpet. Jak Ameryka, to muszą być skarpety na święta. Chociaż ja na razie nie mam gdzie ich powiesić, <laughs> więc chyba w tym roku sobie daruję. Dużo też takich właśnie ozdób, które można przypiąć do gałązek choinki. I w złotym klimacie, i w srebrnym, i kwiatki, i kulki. To jest bardzo ładne i bardzo ciekawe. Zobaczcie, to są koraliki, takie gałązki do wazonu.
Za 3,99. Naprawdę mi się to podoba. Bardzo ładne. Mamy też dużo rodzinki świętej. Ja poszukuję, ale takiej naprawdę w dużych formatach, więc jak wiecie, gdzie mogę je tutaj znaleźć, to dajcie znać. Mam taką mniejszą, ale bardziej w takim spokojniejszym, nie tak na bogato <laughs> wydaniu. O, to jest też bardzo ładne. Tutaj mamy taką gwiazdkę, cała drewniana choineczka. Te są piękne bombki. Wow, jakie ładniusie. Ile one kosztują? 16,99. Bardzo ładne, welurowe, takie wyszywane. Tutaj mamy jeszcze takie choinki bardzo w modernistycznym stylu. Też mi się podobają. 8,99, ale jednak nie aż tak, żebym je zabrała do domu. Tu mamy takie całe wyszywane tutaj w srebrze i tutaj widzę, że coś mamy papierowego. Wielkie kokardy na czubek choinki, czerwona i złota. Ta choinka też jest bardzo fajna. Zobaczcie, są dwie takie lusterka, też bardzo fajnie by to wyglądało. Kolejne papierowe bombki, no i śnieżne kule. Wiecie, to dopiero początek i to dopiero pierwszy sklep i oni na pewno jeszcze więcej włożą tych rzeczy. No ale dajcie znać, co Wam się najbardziej podobało i na co powinnam się skusić.